W dzisiejszym odcinku przed wami wszystkie skrzynie challenge w sezonie numer 2. Odcinek polega na tym, że będziemy musieli otworzyć każdy pojemnik, jaki mamy aktualnie dostępny i to, co z nich uzyskamy, takiego lootu będziemy musieli używać, żeby wygrać grę. Jeśli lubicie takie odcinki, zostawcie łapkę w górę i oczywiście subskrybujcie kanał, ponieważ ponad 70% z was tego nie robi. Widzowie, na samym wstępie musimy przemyśleć, gdzie powinniśmy lecieć jako pierwsze. Jak wiecie, na czarnych rynkach pojawiła się nowa skrzynia i tych skrzynek są tylko i wyłącznie 3 sztuki. Ale polecimy na coś jeszcze cięższego, ponieważ tych skrzynek zlokalizowanych dokładnie tutaj mamy tylko 2 sztuki, więc lecimy na skrzynię żywiołu. 3, 2, 1, wyskakujemy. Zobaczcie, jaki mamy tutaj perfekcyjny bus. Także wylądujemy tam, trzymajcie kciuki, żeby wszystkie skrzynie się zrespiły. I tych skrzynek dzisiaj do otworzenia mamy aż 10, więc oglądajcie film do samego końca.
Brzmi to naprawdę szalenie, widzowie. 10 skrzynek, no mam nadzieję, że nam się uda. Lądujemy oczywiście na samym starcie na żółwiu i otwieramy, tak jak Rafa mówił, pierwszą skrzynię, czyli skrzynię żywiołów. Stary, ogółem one są dwie, ale otwórzmy tą twoją, bo mam przeczucie, że ta moja da coś słabego.
Słuchajcie, także tutaj wam się wyświetlają teraz skrzynki, które będziemy sobie odznaczać podczas tego odcinka. I ja otwieram skrzynię żywiołów. Zostawcie łapkę w górę, żeby wyleciało coś tutaj bardzo dobrego. I mamy pompę, fioletowa pompa, jest naprawdę dobrze. Kolejna skrzynia do otworzenia i jest to skrzynia ulepszona, więc zakrzak zapraszam do mnie.
Stary, miałem rację, żebyś ty ją otworzył, w sensie, żebyśmy otworzyli tą drugą, bo tu byłby SMG. Oczywiście zabierać go nie możemy, widzowie, bo możemy brać tylko po jednej rzeczy z każdego chesta, no na pewno wiecie, o co chodzi. A ja teraz otwieram ulepszoną i w sumie chciałbym dostać pompę. Ej, ale dostałem granatnik, to chyba nawet lepiej.
Także dwie skrzynie możemy już odhaczyć i co ciekawe, mamy tutaj jeszcze jedną skrzynię. Nie jest to zwykła skrzynka, zobaczmy, co dostaniemy z niej. Jest pompa. Zakrzak, możesz sobie oczywiście ją zabrać, proszę bardzo. Lećmy teraz na kolejną skrzynię, czyli na skrzynię banitów. Przynajmniej ja tak na nią mówię.
Stary, dawaj na tyrolkę, na jumpada, zbijmy sobie beczki. No i trzymajmy kciuki, żeby nikt tej skrzyni nie zabrał, bo ich też jest ograniczona ilość, a dokładnie na mapie mamy, jak się nie mylę, tylko 3.
Także słuchajcie, lecimy teraz na jumpada, lecimy na samochód, który powinien być na tym mieście, ale jak na złość chyba się nie zrespił. I teraz dla nas najważniejsze jest to, żebyśmy przelecieli właśnie na tą skrzynię, bo jeśli ktoś nam otworzy te trzy skrzyneczki, ej, tu też nie ma, o dobra, jest motor, jest nasz ukochany motor. Także słuchajcie, jeśli ktoś nam otworzy tamtą skrzynię na czarnym rynku, no to będziemy musieli wszystko od nowa nagrywać, więc trzymajcie kciuki, żeby coś takiego się nie stało.
Ej, tu ktoś był po prawej, ale chyba trzeba lecieć na tą skrzynię, dlatego że faktycznie jak ktoś ją otworzy, to będzie lipa. Ja, widzowie, raczej jak ląduję na czarny rynek, to od razu ją biorę, więc jak ktoś tu poleciał, może być trochę przypał, ale chyba wygląda to dobrze. Ale żeś wjechał, stary.
Słuchajcie, wygląda to naprawdę bardzo dobrze, bo mamy tutaj do otwarcia drzwi, czyli nikogo tu nie było. I teraz tak, widzowie, wy wszyscy teraz zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał i z tej skrzyni wyleci nam korniszon, także trzymajcie kciuki, ja trzymam kciuki, uwaga, 3, 2, 1, go!
No ktoś nie trzymał, ale mamy tutaj pompę dla zakrzaka.
Ej, stary, to już druga pompa, ale ja chyba nie chcę brać tej. W sensie to jest dobre, ale ja ostatnio się strasznie mieszałem właśnie tą pompką i automatem, więc zostawię sobie granatnik i zwykłą nową pompkę.
Na pewno zastanawiacie się teraz, dlaczego nie bierzemy nic ze stanowisk. Dlatego, że zdobędziemy sobie korniszona, za którego po prostu później użyjemy go. Zakrzak, dawaj do mnie tutaj na teleport i lećmy teraz na kolejną ciężką skrzynię, czyli na zrzucik. I to naprawdę będzie ciężkie, bo nie wiadomo, czy się zrespiło.
Ej, zrobiliśmy błąd, bo byliśmy przy Wzgórzach Nadziei i nie zobaczyliśmy, czy tam jest zrzut. Więc stary, nie wiem, rozdzielamy się, czy lecimy na jedną miejscówkę?
Właśnie, słuchaj, ja tu doleciałem za... Ty, gdzie on jest? Halo? Dobra, mamy go. Ja tu doleciałem za gościem, mam tutaj ich trochę, więc mi pomóż.
Chłopie, ja tu jeszcze w powietrzu, jeszcze nie wylądowałem. Dobra, stary, wylądowałem, dostał pompkę, on miał tylko 45 HP, co ciekawe. Czy tu ktoś jeszcze jest? Wydaje mi się, że... O, ty, ktoś strzela. I to chyba na czarnym rynku, więc dobrze, że poleciliśmy tam bardzo szybko.
Oczywiście takich skrzynek jak ulepszone chesty z amunicją, tego nie będziemy sobie odznaczać, ale możemy zawsze otworzyć. No to nie daje żadnej broni, żadnego lutu i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, lećmy teraz na zrzut, tylko pytanie, czy on tam na pewno był zrespiony. Ogólnie nie mamy znowu żadnego samochodu, żadnego środka transportu, to mi się trochę nie podoba.
Na moje to chyba tego zrzutu nie będzie. Wydaje mi się, że zwrócilibyśmy uwagę, gdyby był. No chyba, że byliśmy tak rozkojarzeni szukaniem samochodu. No widzowie, zbliżamy się do miejsca, w którym powinien być zrzut i go nie pokazuje, więc wygląda na to, że nie ma. Ta, no chyba go nie ma.
Wygląda na to, że nie ma, ale mamy tutaj automat, który również mogliśmy wcześniej otworzyć, ale tamta skrzynia była ważniejsza, więc otwieramy teraz automat. O stary, ty, jaki lód jest w automacie, ty sobie zakup. Oczywiście zakrzak może mieć te same przedmioty, które ja mam w ekwipunku, w razie czego, gdyby je znalazł.
Stary, no powiem ci grubo, fioletowy mamucik, widzowie, no to mi się podoba. Powiem wam tak, patrząc na mój ekwipunek, wygląda całkiem dobrze. No to stary, teraz się skupmy, żeby mieć to auto i znajdźmy lepiej zrzut. Widzowie, jeżeli chodzi o lokalizację zrzutów, to mamy ich na mapie 5, tylko właśnie nie każda się respi, to jest problem.
Właśnie z tym respem to bardziej bym powiedział, że nie respią się <laughs> samochody, ani żadne motory, tylko my tu musimy na nogach przechodzić po całej mapie i tu serio ani nikogo, ani niczego nie ma. No my musimy się jakoś ruszyć bardziej.
Ktoś był za tą górką, 100 metrów od nas, więc bądźmy czujni.
Okej, mamy w końcu samochód. Mam samochód, zakrzak, dawaj szybko do mnie i w sumie jeszcze ten pojemniczek tu otworzę, o którym mówiłem wcześniej. Także no jego odznaczać nie będziemy, ale tak dla zasady. Dawaj zakrzak do mnie.
Stary, jestem, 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 wbijamy się do fury, no i widzowie, ciśniemy na zrzut.
Właśnie widzowie, my mamy jeszcze jedną skrzynię, bo mamy jeszcze skrzynię z Zakopanego. W sensie mamy zakopaną skrzynię.
Z Zakopanego? Widzowie, dajcie znaka, czy wy byliście w Zakopanem. No ja tam żadnych skrzyni nie widziałem. Ej, typek!
Dobra, wyskoczyłem, 140, ej, ale to było szybkie, mamy to, szukajmy drugiego.
Chłopie, ja go tu rozjeżdżam. Pytanie, czy on ma kolegę, czy nie ma. Wydaje mi się, że chyba ten kolega jest gdzieś indziej. A pod nami, pod nami pływa. Słyszysz to?
Słyszę, ja go tu trzymam od drugiej strony.
Stary, widzę go!
Widzowie, 170 bania.
My sobie tak teraz tutaj myślimy z Zakrzakiem, że lecimy sobie po prostu na zrzucik, nie? Że nie będzie żadnego kłopotu i tak dalej. Ale on zawsze może się nie zrespić. Ja tutaj zabieram jeszcze skrzynię, w sensie zakopaną skrzynię i chyba dobry to jest moment na to, żeby się rozdzielić.
No to w takim razie ty leć na zrzut, stary, a ja polecę na te skrzynie zakopane. Przy okazji zgarnę jeszcze bota, który jak widzicie na mapie jest przede mną. No, wygląda to dobrze, tylko no lepiej, żeby ten zrzut się zrespił, bo bez niego to będzie totalna lipa.
Co do zrzutów, to są one jeszcze gdzieś na mapie, ale oczywiście mogą być pozabierane. Lećmy tutaj na właśnie miejscówkę demona. Tutaj dużo ludzi nie lata, więc jeśli był, to raczej nikt tego nie zabrał. Chociaż znam takie przypadki, że zazwyczaj wszystko jest na odwrót niż by się chciało. I chyba tutaj nie mam... Ej, chyba nie ma... Czekajcie. No stary, nie ma tu zrzutu, nie?
No to lepiej się rozdzielmy, jeżeli chodzi o szukanie zrzutu, bo no nie wygląda to dobrze, widzowie. Strefa jest coraz mniejsza, więc naprawdę musimy się pośpieszyć to ostro.
Ja jeszcze przypominam, że dobrze by było znaleźć korniszona, no nie, <laughs> jeszcze by było dobrze znaleźć korniszona. Uważaj, bo tam masz gości z medalem, gdzieś oni się tam strzelają niedaleko chyba ciebie. Ja przyjadę teraz na kontenery i zobaczę na kontenerach, czy tam coś zostało.
Widzowie, ale o co chodzi z tymi samochodami? W sensie, my znaleźliśmy jedno auto przez cały mecz, ja cały czas biegam z buta.
Ja mam tutaj gościa powalony, dobra, ja uciekam, wiesz co, ja nie będę się bił. Bałem się o to, że on mi ten samochód rozwali, więc na chwilę się zatrzymałem, za krzak ja uciekam.
A ja dalej biegnę, widzowie, czuję się trochę jak jakiś maratończyk. Stary, dosłownie no, przebiegłem już tutaj 40 kilometrów.
Ja proponuję ci otworzyć tą skrzynię. Ej, zrzut jest aktywny, co? Jak aktywny?
Gdzie? Jak ty? Aha, może musimy te skrzynki otworzyć, co?
A, tak, bo dokładnie, stary, dawaj jak najszybciej, ja to zabudowuję tu, żeby nikt tego nie otworzył czasami. Dawaj, otwieraj zakopane skrzynie.
Dobra, widzowie, kopiemy, kopiemy naszą tu zakopaną skrzynię, otwieramy i... O, chłopie, no pompka i ten, no nie, no ja nic z tego nie biorę, widzowie, ale muszę jeszcze lecieć po drugą, bo bez drugiej Rafa nie zamówi nam zrzutu.
Okej, ja tutaj w międzyczasie znalazłem jeszcze torbę. Torba też do odznaczenia, proszę bardzo. Potki, no jak zwykle, ej, cały czas lecą mi pompy. Dobrze, że w tym automacie mieliśmy cokolwiek innego. Czyli zostało nam już naprawdę niewiele, ale jeszcze ważne skrzynie do otwarcia jednak.
No i jeszcze najlepiej byłoby zdobyć kryptokorniszona, żeby zdobyć oczywiście jakiegoś mityka albo jakiegoś egzotyka, by było jakbym nogi złamał. Widzowie, druga skrzynka zakopana jest tuż przede mną. Stary, wykopuję ją, ty już powoli grzej przycisk myszki, żeby zamawiać zrzut. 3, 2, 1. Ej, dobra, czemu lecą same pompy? No nie chcę tego.
Okej, ja zaaktywowałem to i tu mam gości, którzy się na mnie patrzą i ja jadę od razu po ten zrzucik, bo to się może źle skończyć. Ci goście patrzyli w moją stronę, a chyba są mocno napoceni, więc zakrzak już dobrze by było, żebyśmy się zeszli w jedno miejsce.
Słuchaj, ja do ciebie dalej biegnę, bo oczywiście nie znalazłem samochodu w dalszym ciągu.
Ja powiem tyle, ja się trochę cykam, mam nadzieję, że oni tu nie zdążą przyjść. Okej, jeszcze dwa strzały, raz No dawaj, dawaj, dawaj ten pojemnik tutaj do nas. Okej, mamy to. I zostanie nam stanowisko. Aha, jeszcze, dobra, jeszcze musimy zatankować. Otwieram, otwieram. Co będzie w środku? Co będzie w środku? Pompa, no to jest niesamowite. No nic z tego nie ma, nie?
Ej, mam gościa przed sobą, znaczy miałem, tak, chciałbym powiedzieć, że miałem, bo dostał kolejnego heada typo, w sensie tak jak ten wcześniejszy spod mostu, widzowie. Czy tu jest jeszcze gdzieś drugi ziomek? Nie widzę, ale na pewno tego dobijmy. No niestety nie miał kryptokorniszona, a szkoda, bo by się przydał. O, proszę państwa, tam jeszcze przede mną jest. Dobra, 140 i widzowie leży, mamy to.
Okej, ja tutaj też zboksowałem gościa w międzyczasie. Mamy to i mamy gości niedaleko. Ja stąd uciekam. Najważniejsze skrzynie mamy otwarte, otworzone. Ale widzowie, jeszcze ważna sprawa jest jedna. O choinka, potrzebujemy otworzyć... A, czekaj, czekaj. Ty, ja ich trafię. Stań w miejscu. 125, dobra. Bardzo dostał. Wjeżdżam tam na nich.
Stary, 140, 140.
Okej, jednak nie wjeżdżam, bo mi rozwalają mi tutaj wszystko. Czy ty masz duszka może? Akurat?
Ta, ja tu właśnie specjalnie do kapliczki załatwiałem, więc ja ją, stary, otwieram, nie? Wkładam duszka. Ej, żebym nie dostała WP w głowę. Dobra, jest git, widzowie. Ja się wcelowuję w tego typa u góry, bo oni są najlepsi z tych wszystkich.
Ej, on mnie nie widzi, on mnie nie widzi, dobra, jeden leży. Tylko to kogo oni biją tam? Dobra, on się obrócił, mamy to.
Słuchaj, kapliczka dała nam mamuta fioletowego, my już mamy.
Tak, my już mamy, tam są ci goście wybudowani na samej górze, musimy na nich uważać. Tak samo tu się gościu zabudował. Czy on mnie widzi? Rozwalmy może tamtą ścianę. Pytanie, czy oni tam jeszcze są? Dobra, są tam dalej.
No stary, ja się wcelowuję, żeby on wychylił, nie? O, wychylił? Dobra, 125 bania, nie? Chłopie, ja dzisiaj takie daję strzały. Ej, granat, trafiłem granatnikiem. Leży, leży, leży.
Okej, ja tutaj już do nich też lecę. Dobrze by było, żebyś tam dalej im spamił. Ja używam duszka i... O, halo, i wylatuję. Pytanie, czy oni się podniosą.
Nie wiem, czy się podniosą, bardzo możliwe. Tu jest jeszcze jeden pot, którego eliminuję. Dawaj na górę, Maciek 11.pl.
Ja nie wiem, czy oni nie przeszli z tej lokacji. No muszę tutaj być uważny bardzo, bo oni mają tego high grounda mocno wybudowanego. Tak, oni są tutaj dalej.
Stary, ja idę z granatnikiem, idę z granatnikiem i im walę. Dobra, leci granatniczek, proszę bardzo, koledzy.
Dzięki, dzięki za krzak. Dzięki, dzięki. <laughs> Bardzo ci dziękuję. Stówę dostał.
Nice, stary. I biało, będzie leżał, będzie leżał. Leży.
Ej, czy ten gościu jest tutaj w tym? Ta, on jest tutaj, dobra, byczku, co ty tu robisz? I ja się teraz muszę dobrze zastanowić, gdzie my mamy tutaj jakiegoś launchpada, cokolwiek, żebyśmy mogli przelecieć na stanowisko, bo o tym stanowisku, no powiem tak, lekko zapomnieliśmy i nie mamy korniszona, więc będziemy musieli kupić, no tą zwykłą wersję, po prostu nie za korniszony.
W takim razie ty kupuj, a ja tutaj pilnuję terenu, żeby ktoś potem cię nie przytrzymał. No stary, ta strefa nie wiem po ile bije. A, dobra, będzie biła chyba po dwa, więc luzik.
Ja już powoli dojeżdżam do Czarnego rynku. Kolejna strefa jest w miarę blisko mnie. Na pewno na stanowisku coś zakupimy, więc można powiedzieć, że wraz z zakupem na stanowisku, na przykład jakiegoś tutaj, jakiejś AR-ki, dojdzie do tego, że otworzymy dzisiaj wszystkie możliwe skrzynie. I w sumie ja się muszę dobrze zastanowić, co tutaj sobie kupić. Wiecie co? Ja zakupię sobie tutaj wiertło i lecę do zakrzaka.
Widzowie, zobaczcie na mapę, mnie dojeżdża medal. Wygląda to słabo, w sensie słabo, no ja na razie się ukrywam, no czekam na Rafę, mam nadzieję, że dożyję jego dojazdu do strefy. O stary, nade mną są samochodem. Ej, nie wiedzą chyba, że ja tutaj siedzę, mam luz.
Wiesz co, ty masz luz, ale ja tego luzu nie mam, bo ja jestem w powietrzu. Ja poleciałem idealnie teraz na ciebie, nie mam żadnej apteczki. No trochę się cykam, co się za chwilę ze mną stanie, ale chyba będzie okej.
Oni są nade mną, nie? Na tej górce, więc lepiej może tu nie podchodź, bo to może się źle skończyć. Oni cały czas strzelają ze sztucera.
Tak, oni właśnie teraz ode mnie dostali, oni ode mnie dostali 70 z mamuta. Ej, 120 dostał! Oj, to był dobry strzał.
Ty, wyjść na nich i zarzucić granatnikiem?
Właśnie możesz ich obrzucić granatnikiem, ja buduję sobie tutaj lekkie takie do góry, żebym ich widział.
Dobra, stary. Stówę dostał. Dobra, widzowie, no muszę ich wyeliminować. Dobra, granatnik dostanie, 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 65. Zarzucam, zarzucam, widzowie, to jest plan na teraz. Stuwa. Dobra, żyje. Leży, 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 widzowie, leży, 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 mamy to. Leży, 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 widzowie, dostał. Dobra, spadnij, zginie, spadnij, zginie, spadnij, zginie. Łatwo, widzowie, łatwo po prostu, no łatwo. Dobra, mamy tu kolejnego, 170 leży i widzowie, jego duo partner jest na tym domku. Głowa 140 i granatnik. Dobra, mamy to, mamy to.
Także widzowie, challenge zaliczony.